No i mamy nowego prezydenta. Umarł król, niech żyje król. Mówią, że kampania była miałka, brudna, mało merytoryki. Pewnie tak. Ale to nie znaczy, że nic ważnego się nie wydarzyło. Przeciwnie. To właśnie w tej kampanii doszło do fundamentalnej zmiany na polskiej prawicy. Kiedyś 500+, podnośmy płacę minimalną, wspierajmy najsłabszych. Królował na niej język solidarności społecznej. Dziś prawica chce czegoś innego. Chce niskich i prostych podatków, no i żeby państwo się nie wtrącało. Już nie Polski solidarnej, ale Polski liberalnej. Tego właśnie domaga się dziś prawicowy wyborca. Jak do tego doszło? Kiedy prawica zamieniła solidaryzm na liberalizm? Nazywam się Krzysztof Mazur. Witajcie na kanale o geoekonomii, czyli rozkminach o Polsce i świecie. Był rok 2005. Do tych wyborów PiS i PO szły w jednym bloku. Ich przeciwnikiem było potężne SLD. W wyborach do Senatu PiS i PO nie wystawiły konkurencyjnych kandydatów, żeby głosy się nie rozproszyły. W ten sposób to właśnie ich kandydaci mieli pokonać postkomunistów. Nie zawarto co prawda oficjalnej koalicji, ale było wyraźne porozumienie. To po tych wyborach miał powstać popisowy rząd, a Rokita miał być premierem. Premierem z Krakowa. W trakcie kampanii okazało się jednak, że SLD jest tak słabe, że nie stanowi już realnej konkurencji. Zaczął kształtować się zatem nowy podział polityczny. To Platforma i PiS, niedoszli koalicjanci, mieli odtąd stać się śmiertelnymi wrogami. W ten sposób zdominować scenę polityczną. I tak rzeczywiście się stało. Spór pomiędzy tymi partiami zdefiniował naszą politykę na kolejne 20 lat. W naturalny sposób pojawiła się wtedy potrzeba zdefiniowania nowej linii sporu. Co miało różnić tych niedoszłych koalicjantów? To właśnie w trakcie tej kampanii 2005 roku po raz pierwszy pojawiło się hasło wyboru pomiędzy dwiema wizjami Polski, dwoma modelami rozwoju, pomiędzy Polską solidarną i Polską liberalną. Platforma miała reprezentować Polskę liberalną, tą wielkomiejską, stawiającą na wolny rynek, na modernizację, na integrację z Zachodem, no i na niskie podatki. Hasło 3 razy 15 oznaczało 15% podatek PIT, CIT i VAT. To kosmos, patrząc na dzisiejsze stawki podatkowe. Wielu zarzucało im wtedy liberalny populizm. Odpowiedzią PiSu było hasło Polski Solidarnej. Drogą do dobrobytu jest solidarność i sprawiedliwość społeczna, redystrybucja, walka z wykluczeniem. Dlatego właśnie Lech Kaczyński w swojej kampanii odwoływał się do wartości wspólnotowych i do idei państwa opiekuńczego.
Ale zamiast uczciwego państwa dominuje poczucie krzywdy i niesprawiedliwości. Nie zgadzam się, by tak wielu Polaków nie miało pracy, by państwo nie broniło przed wyzyskiem tych, którzy pracę mają. Nie zgadzam się, by emerytów nie było stać na wykup leków, gdy miliardy przepadają w aferach. Państwo nie może być bezradne wobec bandytyzmu na naszych osiedlach i wobec największej hańby trzeciej RP – głodnych dzieci.
W ten sposób PiS zdefiniował prawicę na kolejne dwie dekady. W kwestiach społecznych i gospodarczych nie była to prawica reaganowska, na wzór amerykańskich republikanów. Polska prawica mówiła innym językiem, językiem solidarności społecznej, walki z nierównościami. I to właśnie z tej wizji 10 lat później wyrasta program 500+ czy podnoszenie płacy minimalnej. W odcinku o nierównościach mówiłem o konkretnych efektach takiej polityki PiSu, pokazując na przykład, że płaca minimalna w Polsce należała pod koniec rządów PiSu do najwyższej w Europie. Bez wątpienia tamten rząd miał swoje realne zasługi we wdrażaniu ideałów solidarności społecznej. Można zatem podsumować ten okres w taki oto sposób. Przez 20 lat, w latach 2005-2025, polska prawica mówiła językiem solidarności. Wprowadziła reformy, które można zaliczyć do kanonu polityki socjaldemokratycznej. I osiągnęła na tym polu pewne konkretne sukcesy, co widać w podnoszącym się poziomie życia Polski powiatowej. Ale ten okres właśnie się kończy, za sprawą świetnych wyników Sławomira Mentzena i zwycięstwa Karola Nawrockiego. Dla wszystkich komentujących zwycięstwo Nawrockiego jest jasne, że w pierwszej turze miał on zmobilizować elektorat PiSu, a w drugiej powalczyć o jak największą pulę głosów Mentzena. I właśnie pod tym kątem dokonywano wyboru kandydata w obozie PiSu. Siłą Nawrockiego miało być to, że ma poglądy zbliżone do konfederatów i nie był obciążony negatywnym dziedzictwem rządów PiSu. Dlatego tak symboliczna była ósemka Mentzena i ich wspólna rozmowa pomiędzy pierwszą i drugą turą wyborów. Nie wiem, czy ta rozmowa kogokolwiek przekonała, ale wiem, że jej znaczenie wykracza daleko poza te wybory. Ta dyskusja, która notabene odbyła się w siedzibie kancelarii zajmującej się optymalizacją podatkową, czyli właściwie w miejscu, gdzie pomaga się zamożnym, by jak najmniej dokładali się do wspólnej kasy, to właśnie ta rozmowa w symboliczny sposób zakończyła epokę Lecha Kaczyńskiego. Epokę dominacji na prawicy języka solidarności społecznej. I rozpoczęła się epoka Sławomira Mentzena. Epoka dominacji na prawicy języka liberalizmu. Już pierwszy, a zatem najważniejszy punkt tej rozmowy mówił o tym, że nowy prezydent będzie wetował wszelkie próby podnoszenia podatków.
Jasne, tak. Jestem przeciwko podwyższaniu podatków. To deklarowałem. Ten punkt nie budzi moich większych wątpliwości.
W swoim programie wyborczym 21 propozycji dla Polski Nawrocki poszedł zresztą jeszcze dalej, jeszcze dalej w kierunku tych liberalnych obietnic. Obiecał na przykład zerowy PIT dla rodzin, przynajmniej z dwójką dzieci. Drugi próg podatkowy będzie chciał podnieść do 140 tysięcy złotych. Postulował likwidację podatku Belki, czyli podatku od zysków kapitałowych, także ulgi prorodzinne dla przedsiębiorców, proinwestycyjny podatek od nieruchomości, no i najciekawsze, konstytucyjną ochronę przed podatkiem katastralnym i od spadków. Ten ostatni wątek chyba najdobitniej pokazuje zmianę, która dokonała się na prawicy. Wszystkie badania pokazują, że to właśnie sytuacja mieszkaniowa jest dziś powodem rosnących nierówności społecznych. Posiadający kapitał kupują kolejne mieszkania pod inwestycje. W tym samym czasie rośnie grupa młodych ludzi na dorobku, którzy nie mają szans na własne mieszkanie.
Zamożni ze starszego pokolenia będą zatem żyli z renty od kapitału. Młodzi na dorobku będą musieli płacić rentę albo poprzez gigantyczne kredyty bankowe, albo poprzez ceny wynajmu. I co chce z tym zrobić nowy prezydent? Konstytucyjnie zablokować możliwość wyrównywania szans poprzez system podatkowy. Nie dla opodatkowania nawet 15, 30 czy setnego mieszkania. Pamiętacie, jak Mentzen dociskał go, że nie będzie zgadzał się na żadne nowe podatki. Ktoś z Was może odpowiedzieć, że to tylko kampania. Jak mawiał klasyk, cóż szkodzi obiecać. Nie zgadzam się z tym. Moim zdaniem mówimy o trwałej zmianie, o stopniowym przechodzeniu prawicy z pozycji solidaryzmu na liberalizm. I mam na to trzy główne argumenty. Argument pierwszy jest taki, że wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią o tym, że po wyborach nie będzie można powołać nowego rządu bez głosów Konfederacji. A Mentzen jest dziś głównym kandydatem na wicepremiera i ministra finansów w tym rządzie. To właśnie tego zabrakło PiS-owi w 2023, gdy wygrał wybory. Zabrakło mu koalicjanta. Dziś Konfederacja jest dla PiS-u oczywistym sojusznikiem, by odzyskać władzę. Zatem mocna liberalna tożsamość Konfederacji zdefiniuje politykę PiS-u w następnych latach. Dlatego uważam, że skręt w kierunku liberalizmu to nie tylko zabieg na potrzeby kampanii prezydenckiej, ale nowy kierunek, strategiczna orientacja, którą najprawdopodobniej przypieczętuje nowy rząd. Drugi argument dotyczy poglądów wielu polityków PiS-u średniego i młodego pokolenia. Dla polityków z pokolenia Lecha Kaczyńskiego, mających wspólne korzenie solidarnościowe, ten język solidaryzmu społecznego był w jakimś sensie naturalny. Dzisiejsi 40-latkowie wyrośli już w innym świecie. Ich pokoleniowym doświadczeniem nie był styropian w Stoczni Gdańskiej, ale gry wideo na Commodore albo wypożyczalnia kaset VHS. Tobiasz Bocheński, gdy startował na prezydenta Warszawy, mówił, że problemy mieszkaniowe rozwiąże po prostu wolny rynek. Trzeba tylko ułatwić życie deweloperom, wprowadzić bon mieszkaniowy i umożliwić długoletnim najemcom prywatyzowanie mieszkań. A słuchając debaty pomiędzy kandydatami na prezydenta Warszawy w kanale Zero, właściwie nie dało się odnaleźć różnic pomiędzy nim a Przemysławem Wiplerem. Z kolei w kampanii 2019 grupa młodych wilków związanych z Patrykiem Jakim, takich jak Sebastian Kaleta, Jacek Ozdoba czy Jan Kanthak, podpisała deklarację nowego pokolenia. Jeden z kluczowych punktów to była właśnie obietnica: nigdy nie zagłosuję za podwyższeniem podatków. Według plotek szefem kancelarii Karola Nawrockiego ma być Karol Rabenda, z którym znają się od wielu lat z Gdańska. Rabenda swoją karierę polityczną zaczynał w Unii Polityki Realnej Janusza Korwina-Mikke. Potem był związany z Fundacją Republikańską i Jarosławem Gowinem. Znany jest w środowisku ze swoich liberalnych poglądów gospodarczych. Podobną drogę zresztą od UPR do PiSu przeszedł chociażby Marcin Horała, minister odpowiedzialny za budowę CPK w rządzie Mateusza Morawieckiego. Takich przykładów jest wśród polityków PiSu młodszego pokolenia dużo więcej. To do nich należy przyszłość tej formacji. W większości z nich bliżej jest do wizji Polski liberalnej niż solidarnej. Powiem więcej, gdybym miał dziś wskazać jednego wybijającego się polityka PiSu z pokolenia 40 minus, który jednoznacznie kojarzy się z solidarnością społeczną, który działa na rzecz ubogich i wykluczonych, który ma tą wrażliwość i mógłby w przyszłości wymyślać programy społeczne na miarę 500+, to miałbym z tym problem.
Żyjemy w kulturze silnego indywidualizmu, technologii, atomizacji społecznej. To dotyczy także polityków. Solidaryzm społeczny jest dziś w odwrocie i tu dotykamy trzeciego w mojej ocenie najważniejszego zagadnienia. Jak zmienił się prawicowy wyborca? Zwróćcie uwagę na pewien paradoks tej kampanii. Widać, że zdominowały ją postulaty liberalne. Jednocześnie, zdaniem wielu komentatorów, zdefiniował ją także spór góra-dół. Łukasz Pawłowski chociażby w rozmowie z Grzegorzem Sroczyńskim mówi coś takiego. Żeby to, co się dzieje w polskiej polityce, złapać i zrozumieć, trzeba porzucić tradycyjny podział prawica i lewica i spojrzeć na świat poprzez spór góra-dół. Wtedy wiele rzeczy będzie jaśniejszych. I dodaje, buzuje pod pokrywką. Ludzie, którzy w latach 90. awansowali, pozajmowali stanowiska, zrobili kariery, wchodzą teraz w wiek emerytalny. I trwa naturalny proces sukcesji. Tyle, że ta sukcesja nie odbywa się na zasadach rynkowych, wolnych. I mówię teraz nie tylko o skali warszawskiej, ale powiatowego szpitala, gdzie ordynator przekazuje właśnie władzę następcom. Sukcesja po pokoleniu lat 90. odbywa się na zasadach takich, w jakich czujemy się w Polsce najlepiej. Po znajomości, po relacjach rodzinnych plus różne dziwne układy. Wkurzenie z tego powodu jest podskórnym stanem chorobowym, który rozchodzi się szeroko po całej Polsce. Podobne tony uderza również Rafał Ziemkiewicz.
Liberalną, więc tak go nazywajmy. Wszystkie demokracje liberalne przeżywają taki cykliczny kryzys, który się, znaczy przeżywają kryzys, który jest cyklicznym kryzysem, stale się powtarzającym, bo zablokowano Pareta po prostu. Mówię, jak przypomnę, Vilfredo Pareto, musi być krążenie elit, tak zwana zasada krążenia elit. Żeby społeczeństwo zdrowo funkcjonowało, muszą być drogi awansu. Żeby były drogi awansu, to też musi być i degradacja. Jeżeli w elitach ludzie niezdatni są, to żeby tracili swoją pozycję społeczną. A niestety elity zawsze <laughs> lubią zabetonować to, bo każdy chce, żeby jego dziecko dziedziczyło jego pozycję, albo nawet jak jest głupie, to jednak, żeby tutaj pomożemy, prawda, jakoś z mamą, ze szwagrem, ze znajomym z partii i efekt jest taki, że młodzi ludzie ambitni, którzy chcą awansować, nie mogą awansować.
Rysuje nam się zatem dość paradoksalny obraz. Karol Nawrocki wygrał, bo zebrał głosy dołu. Tych wszystkich mających poczucie wkurzenia na elity, że zablokowano im drogi uczciwego awansu. A zarazem te społeczne doły, ta Polska powiatowa, nie wierzy w hasła solidarności społecznej. Nie wierzy w socjaldemokratyczną obietnicę. Nie głosuje na kandydata obiecującego sprawiedliwe państwo, usługi publiczne na wysokim poziomie, reformę służby zdrowia czy publiczną edukację. Przeciwnie, wierzy Mentzenowi, który mówi im, że na dom, na dwa samochody i na grilla musimy sobie sami zapracować. Wolny rynek i ciężka praca. A państwo niech się po prostu nie wchrzania w nasze życie. I to jest najciekawsze pytanie socjologiczne dotyczące tej zmiany. Od solidaryzmu do liberalizmu. Jak to się stało, że po 8 latach rządów PiSu, partii odwołującej się do solidarności społecznej, stawiającej na transfery, ludzie co prawda odrzucają elity kojarzone z PO, nie wierzą Trzaskowskiemu, ale zarazem stawiają na indywidualizm?
Dlaczego nie kupują głównej opowieści PiSu, którą jeszcze w 2005 roku zaczął Lech Kaczyński? Moim zdaniem odpowiedź można znaleźć na przykład w tej książce. Łukasz Pawłowski pisze o drugiej fali prywatyzacji jako niezamierzonych skutkach rządów PiSu. Co ma na myśli? Partia Kaczyńskiego pokazała, że potrafi dokonać transferów gotówkowych. Przelewanie wszystkim rodzicom co miesiąc 500 zł było do ogarnięcia przez źle działające państwo. Albo przymusem prawnym, podnosząc płacę minimalną, wymusić podwyżki dla najgorzej zarabiających. Jednocześnie ten sam rząd poległ wszędzie tam, gdzie trzeba było dokonać reformy instytucjonalnej. Zreformować szkoły, uniwersytety czy służbę zdrowia. O sądownictwie nie wspominając. I to może być odpowiedź na ten paradoks. 8 lat rządów partii Solidarnej przyniósł społeczny zwrot w kierunku liberalizmu. Społeczeństwo przyjęło gotówkę, ale uznało, że dalej musi radzić sobie samo, bo państwo im po prostu nie pomoże. Przykładów na prywatyzację usług publicznych znajdziemy wokół siebie bardzo wiele. Prywatny dentysta zamiast publicznego, busy zamiast kolei, mieszkania jako czwarty filar emerytalny. Ale chyba najbardziej charakterystyczna jest po prostu edukacja. Szkoła powinna być sercem solidarności społecznej. Publiczna edukacja to przecież najlepszy sposób na wyrównywanie szans. Tymczasem w ciągu ostatnich 20 lat widzimy gigantyczny kryzys zaufania do szkoły. Gdy Lech Kaczyński wygrywał wybory prezydenckie, tylko 29% rodziców posyłało swoje dzieci na płatne zajęcia dodatkowe. Dziś to 73%. Na tym wykresie widać dwie dekady hasła solidarności społecznej w praktyce. Ludzie nogami pokazali, że nie wierzą, że państwo jest w stanie dowieść dobrą szkołę, więc muszą wziąć sprawy w swoje ręce. I dokładnie o tej emocji mówił Sławomir Mentzen.
Bo mam takie poczucie, że wielu wyborców głosowało na mnie, dlatego że chcieli, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. Teraz ta deklaracja, którą pan złożył, jest dla mnie naprawdę bardzo ważna, bo ostatni przypadek, który pamiętam, kiedy prezydent zawetował ustawę podnoszącą podatki, to jeszcze był Lech Wałęsa na początku lat 90. I potem przez 30 lat wszyscy prezydenci podpisywali absolutnie wszystko, co dotyczyło spraw podatkowych, w ogóle nie wetowali podniesienia podatków i ludzie powoli mają tego dosyć. Nie chcieliby, żeby te podatki cały czas rosły. Widzą, że ich pieniądze są wydawane nieefektywnie. Czyli
Ludzie widzą, że państwo nie działa. Pieniądze są wydawane nieefektywnie, więc nie wierzą w usługi publiczne. Chcą niskich podatków, bo i tak na końcu muszą zapłacić za dentystę albo lekcję angielskiego swoich dzieci sami. A symboliczną klamrą może tu być pamiętna drama wokół szczepienia Krystyny Jandy. Gdybym miał powiedzieć, kiedy narodziła się tak silna emocja liberalna w prawicowym elektoracie, to wskazałbym właśnie na tamto wydarzenie. Pandemia, lockdowny, strach przed śmiercią, izolacja od bliskich. A tu nagle widać, że są równi i równiejsi. Czy rządzi PiS, czy PO, i tak na końcu elitka, Warszawka, mająca dojście do lekarza, spółek Skarbu Państwa czy dotacji rządowych, wbije się przede mnie w kolejkę. Więc kompletnie im nie wierzę, gdy mówią o solidarności. Głosuję na Mentzena, bo obiecuje rozwalenie tego układu. A grill, samochód i dom kupię sobie sam. Państwo niech tylko nie przeszkadza.
Tego kanału nie rozwijamy dzięki dojściom w Ministerstwie Kultury. Choć spotkania z patronami robimy m.in. w Warszawie, to nie stoi za nami także Warszawka. Wszystko opiera się na waszym wsparciu, za które bardzo wam dziękuję. A jak chcielibyście poczytać więcej o zablokowanej drodze awansu społecznego, nadprodukcji elit, która rozsadza współczesne społeczeństwa, o czym mówił chociażby Ziemkiewicz, to kupcie koniecznie tę książkę. Kontrelita idzie po władzę. Nawrocki i J.D. Vance dają okejkę. Zwycięstwo Nawrockiego kończy zatem pewną epokę. 20 lat dominacji języka solidarności społecznej na prawicy. Dziś zaczyna dominować liberalizm. W mojej ocenie jest to zmiana trwała, bo zacementują ją prawdopodobne rządy PiSu z Konfederacją. Jest zgodna z poglądami wielu polityków PiSu, średniego i młodego pokolenia, w tym samego Nawrockiego. Wreszcie jest również zgodna z emocją społeczną. Dziś wyborca prawicowy i w Stanach, i w Polsce nie lubi liberalnych elit, ale nie wierzy też w solidaryzm. Oczywiście jest patriotycznie nastawiony, chciałby Wielkiej Polski, Wielkiej Ameryki, żeby polska reprezentacja zdobyła Mistrzostwo Świata, ale na koniec dnia nie chce za to płacić. Liczę się ja, moja rodzina, znajomości, relacje, układy, a nie jakaś szersza wspólnota. Familiaryzm i egoizm grupowy zastępuje solidarność. Nikt nie wierzy w służbę zdrowia, gdzie bogaty i biedny stałby w tej samej kolejce. Trzy wnioski, które nasuwają się z tych rozważań. Pierwszy wniosek jest taki, że nim w Polsce na nowo zapanuje moda na solidarność, klimat do jakichkolwiek ambitnych projektów społecznych, musi dokonać się fundamentalna reforma państwa. Po prostu ludzie nigdy nie uwierzą, że szkoły, szpitale czy kolej mogą zacząć u nas lepiej działać, gdy mamy paraliż Trybunału Konstytucyjnego, dualizm prawny i niewydolny rząd. I jak widzą ten syf, to mówią, nie chcę płacić podatków, bo i tak państwo mi nie pomoże. I tak sam płacę za dentystę i korki z angielskiego dla mojego dziecka. I dokładnie takie zadanie reformy państwa widzą przed nowym prezydentem Ziemkiewicz i Dymek, pomimo wszelkich dzielących ich różnic.
Wyzwanie pierwsze, które stoi przed Nawrockim teraz, nie to, co wy myślicie, że on zrobi, tylko co waszym zdaniem powinien zrobić.
Wizja naprawy państwa. Reforma centrum, bo ryba się psuje od, chciałem powiedzieć od głowy, ale przypomniałem sobie klasyka, że od góry się głowa psuje. Ale państwo polskie, no przepraszam, no państwo zarządzane przez rząd, który się składa ze 150 ministrów i wiceministrów i służy do tego, żeby wszystkie frakcyjki, partyjki, koalicjanci wszyscy mieli wyżerkę, natomiast <laughs> nie jest to w stanie rządzić niczym. Państwo z dykty. To Polaków najbardziej boli. Że nie ma usług publicznych, że nie ma wszystkiego, ponieważ to wszystko jest z dykty, a tam, gdzie nie jest z dykty, to jest drapieżne wobec obywatela, zamiast mu służyć. Więc wizja, no ja to nazwałem resetem konstytucyjnym, tak? Wizja takiego resetu konstytucyjnego, wizja naprawy państwa, wizja budowy nowego państwa, stare hasło Jarosława Kaczyńskiego, o którym Kaczyński Zapomniał, jak doszedł do władzy, to już się zajmował tylko tym, jak przejąć to stare państwo, a nie jak zbudować nowe. Bo trzeba zbudować taką wizję, opowieść, która Polaków porwie. I ten, kto ją zbuduje, temu Polacy powierzą to, żeby ją realizował.
Jest mi do Rafała blisko. Czy tu się po prostu zgadzamy? Trudno się też nie zgadzać, bo jest to postulat zawsze w Polsce prawdziwy i zawsze słuszny, że jakość naszego państwa, jakość tego, co ono obywatelom oferuje i tego, na jakie wyzwania będzie musiało odpowiedzieć, jest wiecznie aktualnym problemem w polityce i który mógłby być przestrzenią współpracy ponad podziałami.
Drugi wniosek dotyczy gigantycznej szansy, która rodzi się teraz przed Zandbergiem i Razem. Skoro prawica przechodzi na pozycje liberalne, porzucając język solidarności i postulaty socjaldemokratyczne, to będzie dużo społecznego tlenu po lewej stronie. Jeśli razemowcy nie prześpią tego momentu, jeśli będą w stanie schować obyczajówkę, wszystkie te nowinki z amerykańskich kampusów i iść w kierunku wizji Polski z atomu, krzemu i stali, to mogą nawet przekroczyć 10% w najbliższych wyborach. A podcasty takie jak Dwie lewe ręce będą dawały intelektualną amunicję, by przeciągać wyborców Mentzena na stronę Zandberga. Bo w rzeczywistości elektoraty tych dwóch polityków dzieli dużo mniej, niż świadczyłby o tym podział na prawicę i lewicę. Zresztą widać to było w cytowanej tu rozmowie Dymka z Ziemkiewiczem. Właściwie zgadzali się dużo bardziej i łączy ich dużo więcej, niż gdyby mieli usiąść w studiu na przykład z Tomaszem Lisem czy Dorotą Wysocką-Schnepf. Trzeci wniosek dotyczy schizofrenii, w której żyjemy. Dysproporcji pomiędzy rodzącymi się ambicjami Polaków a opisanym tu stanem państwa i brakiem gotowości, by dorzucać się do wspólnej kasy. Polacy chcieliby CPK, atomu, profesjonalnej dyplomacji, silnej armii, której Ruscy nie podskoczą, no i być liderem w sztucznej inteligencji. A zarazem nie chcą za to płacić. Podatki mają być jak najniższe, a państwo ma nie przeszkadzać. Nie trzeba mieć Nobla z politologii, żeby wiedzieć, że tego się nie da po prostu połączyć. Jesteśmy jak dzieci, które chcą mieć 1000 zabawek, ale bez żadnych obowiązków domowych.